Czy wiesz, że kampania włoska była jednym z najważniejszych teatrów działań drugiej wojny światowej? Rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, kiedy alianci wylądowali na Sycylii. To był początek długiej i krwawej walki o kontrolę nad Włochami i Morzem Śródziemnym. Po zdobyciu Sycylii alianci skierowali się na kontynent. Włochy były kluczowe dla obu stron, a bitwa o Monte Cassino stała się symbolem tej kampanii. Cztery bitwy, tysiące ofiar i zniszczone opactwo to była jedna z najcięższych walk na froncie włoskim. Rzym, wieczne miasto, był kolejnym celem aliantów. Po miesiącach ciężkich walk czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Rzym został wyzwolony. To było ogromne zwycięstwo, które podniosło morale aliantów i osłabiło pozycję osi w Europie. Kampania włoska zakończyła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy Niemcy poddali się we Włoszech. Była to długa i kosztowna kampania, która miała ogromny wpływ na wynik wojny. Alianci zdobyli kontrolę nad Morzem Śródziemnym, co było kluczowe dla dalszych działań wojennych w Europie.